Witajcie, kochani. Witam Was bardzo ciepło i też z taką radością, ponieważ mamy narodzenie samego Boga, święta Bożego Narodzenia. Myślę, że Pan Bóg rzeczywiście chce nas obdarzać wielką radością, odnawiać nasze serca, dawać nam pokój. Z tym się wiąże Jego przyjście. Dzisiaj pomodlimy się do Ducha Świętego i przeczytam fragment Ewangelii z mszy świętej w nocy, z pasterki. Ten fragment będziemy dzisiaj rozważać. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Ty, który zapowiadasz nam Słowo, który nam towarzyszysz w tym, jak Słowo przychodzi na świat, jak staje się ciałem. Udziel nam takiej łaski, byśmy mogli być czujni, byśmy mogli być wrażliwi, łagodni, byśmy mogli rozpoznać Słowo, byśmy mogli doświadczyć żywego Boga. Przyjdź, Duchu Święty, Ty, który prostujesz nam drogi, zapowiadasz pokój. Przyjdź, Duchu Święty. Pragniemy być pełni pokoju, pełni Twojej łagodności, cichości. Pragniemy doświadczać radości z tego wielkiego święta, które możemy przeżywać w taki sposób wewnętrzny w naszym sercu. Przyjdź, Duchu Święty, wyjaśniaj nam Słowo. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisać ludność całego świata. Ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy, aby zapisać się, każdy do swego miasta. Wyruszył też i Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, gdyż pochodził z domu i rodu Dawida, aby zapisać się wraz z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. A gdy tam przebywali, nadszedł dla niej czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w mieszkaniu.
Przebywali w tej okolicy pasterze. Kiedy nocą pilnowali swego stada, nagle ukazał im się anioł Pana i chwała Pana zewsząd ich oświeciła. Wtedy ogarnął ich wielki lęk. Lecz anioł powiedział im: nie bójcie się, oto bowiem ogłaszam wam wielką radość, która stanie się udziałem całego ludu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Chrystusem Panem. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wysławiały Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Kochani, czytając to słowo, to w pierwszym momencie zatrzymałam się na pasterzach i myślałam o tym, dlaczego właśnie ich Pan zawołał najpierw, aby mogli poznać samego Boga. I wiemy, że rola pasterzy nie była istotna w świecie. Ich życie nie było zbyt ważne dla wielkich tego świata. A Pan Bóg chciał, by oni przyszli pierwsi. Może dlatego też, że pracowali nocą, pilnowali stada. Może czuwali wciąż. Może to jest taki obraz też, że możemy czuwać do końca. Myślę, że obraz pasterza to taka dla nas dobra nowina, może szczególnie dla tych, którzy nie czują się jakoś tam wybitnie wspaniali w tym świecie. Może odczuwają jakieś swoje trudności, słabości albo trudności różne z innymi też na polu jakichś relacji. Może tak patrzą na siebie, że nic wielkiego w życiu nie osiągnęli, że jakoś tam w rodzinie ludziom się lepiej powodzi, a ja jakoś jestem wciąż z tyłu, taka trochę czarna owca. Myślę, że różne sytuacje możemy tutaj wziąć, czy też cierpienie choroby, czy utratę bliskich. Wszystko, co jakoś nas sprawia, że czujemy się w sobie tacy może mali i skurczeni, i niezauważeni, i niepotrzebni. No Pan Bóg się rodzi i chce, byśmy Go zobaczyli. Byśmy ci, którzy tak się czują, <clears throat> skierowali wzrok na Niego. Może z tego swojego problemu, z siebie, z trudności, z cierpienia, z rodziny, z pracy, żebyśmy skierowali wzrok na nowonarodzonego Boga.
Abyśmy na Nim skupili nasze spojrzenie, abyśmy na Nim zawiesili nasze myśli, abyśmy ku Niemu wyciągnęli nasze ręce i pragnienia, aby nasze serce zaczęło bić w takim rytmie Bożym, abyśmy nabrali takiej czujności, cierpliwości, łagodności, która jest potrzebna do tego, żeby zobaczyć coś na nowo, doświadczyć nowego życia, nowego przepływu, nowej łaski. Myślę, że to pasterze mogą nam dzisiaj pokazać, którzy pobiegli do tego żłobu, zobaczyć samego Boga. Myślę też o Maryi i o Józefie, którym przyszło przyjąć na świat swoje dziecko w niełatwych warunkach. I pomyślałam, że jest to dla nas znak, że w takich naszych warunkach, w jakich jesteśmy, często może z zaskoczenia, bez planu, często w takie sytuacje przychodzi Bóg, rodzi się właśnie tam, kiedy być może nie jesteśmy do końca na to gotowi. Myślę, że ten czas Adwentu, jeśli tak szliśmy jakoś świadomie, to też możemy powiedzieć, że mieliśmy jakieś plany, może postanowienia, może czytanie słowa. No ale jestem przekonana, że to nie wszystko wyszło tak, jakbyśmy sobie chcieli, jakbyśmy zaplanowali, że to nie była idealna droga, że ona nie została wspaniale wygładzona przez nas, tak? Że myśmy tych wszystkich dolin i pagórków nie zrównali, że to robi Pan na swój sposób i przychodzi wtedy, kiedy jest odpowiedni czas, nawet jeśli nam się wydaje, że jeszcze nie jestem gotowy albo to nie ten moment, nie wyglądam zbyt ładnie i mam nieprzygotowany dom i serce. A Bóg się rodzi. I ta postawa Maryi i Józefa, nadszedł dla niej czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki, położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w mieszkaniu. Dwa zdania na ten temat. Urodził się Bóg, został owinięty w pieluszki, położony w żłobie.
I życie toczy się dalej, ale już z Bogiem. To mnie bardzo porusza, że Bóg nie potrzebuje naszych pięknych pałaców, nie potrzebuje też naszych deklaracji, zapewnień. Potrzebuje serca prawdziwego, otwartego, nawet jeśli ono jeszcze błądzi, jeszcze ma trudności, żeby powrócić na dobrą drogę. To Bóg tak może nas bardzo zaskoczyć swoim przyjściem. I słowa, które słyszymy od aniołów. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Upodobał sobie w pasterzach, upodobał sobie w prostej Marii, upodobał sobie w sprawiedliwym Józefie i w nas, którzy pragniemy być blisko. I upodobał sobie we wszystkich ludziach, których stworzył. Każdego kocha, nikogo nie odrzuca. W każdym chce się urodzić. To jest nasz Bóg. Przychodzi do każdego. Dobry Ojcze, dziękujemy Ci, że dałeś nam swojego Syna, że zechciałeś, aby tak się urodził pośród nas jak dziecko, że zechciałeś, by był Bogiem z nami, Emanuelem, Bogiem bliskim. Uwielbiamy Cię, Ojcze. Uwielbiamy Cię, Jezu, Słowo, Synu Boży, Ty, który jesteś Księciem pokoju. Uwielbiamy Cię, bo przyszedłeś do nas w swojej prostocie, w swojej maleńkości, w bliskości. Ty, Bóg mocny, mocny i łagodny. Ty, który nie łamiesz nadłamanej trzciny, nie dogasisz płomyka ledwie tlejącego się. Bądź uwielbiony, że wybierasz serca proste, serca pragnące, szukające prawdy, serca łaknące miłości. Uwielbiamy Cię i wywyższamy, że chcesz się rodzić w nas.
Że nasze życie jest dla Ciebie cenne, że ze względu na nas przyszedłeś, że uznałeś, że warto przyjść ze względu na nas, że zależy Ci. Bądź wywyższony, bądź uwielbiony. Kochani, niech Boża radość się rozlewa w Was. Niech Wasze serce doświadcza Bożego błogosławieństwa, Jego obecności. Bądźmy otwarci na to, jak przychodzi Pan i co chce nam dać. Przede wszystkim siebie, daje nam siebie. Już więcej niczego nie potrzeba. Kochani, dobrego czasu, dobrego świętowania, dobrego celebrowania, radowania się tym czasem. I zatrzymajmy się na chwilę. Usiądźmy, porozmawiajmy, pobądźmy razem, blisko. Z Panem Bogiem, trzymajcie się.